W piątek odbył się największy ostrzał. To wielu ludziom uświadomiło, że wojna trwa, że drony i rakiety mogą spaść tutaj. Coraz więcej ludzi przychodzi po prostu, żeby się nauczyć języka i wyjechać za granicę. Bardzo kocham swoją pracę. I ona pomaga mi nie rozsypać się, pomaga przetrwać i pomaga też świadomość tego, że jestem potrzebna rodzinie. Tarnopol się modli. Wiesz, w obwodzie tarnopolskim jest największa liczba cerkwi <laughs> i to dużo wyjaśnia. I może to pomaga większości mieszkańców miasta.
Dzień dobry, witam Państwa w naszym podcaście Wojenna Codzienność Mieszkańców Ukrainy. Dzisiaj udamy się do Tarnopola, gdzie moim i Państwa gościem będzie Maryna Wojnowa, prezes Polonijnego Stowarzyszenia Kulturalno-Oświatowego w Tarnopolu. Dzień dobry, Maryno.
Dzień dobry, Eugeniuszu.
Może opowiedz na początek właśnie, jak obecnie wygląda życie takie codzienne w Tarnopolu. No właśnie, czy wojna bezpośrednio wpływa na, na funkcjonowanie miasta i mieszkańców?
E, powiedzmy tak, w Tarnopolu od początku wybuchu wojny pełnoskalowej zawsze było cicho, bo e, przyloty były bardzo rzadko, no raz, najwyżej może dwa razy w roku. I miasto, e, powiedzmy tak, e, nie odczuwało tej wojny, e, to znaczy większość, tak, nie, nie odczuwała tej wojny tak, jak odczuwa ją e, ludność mieszkająca w Charkowie, w Dnieprze, w innych miastach graniczących z Rosją, w Kijowie też, tak. I dlatego u nas to zawsze było bardzo spokojnie w porównaniu z innymi miastami, bo Tarnopol to w ogóle jest takie miasteczko ciche, spokojne, spokojne, nigdy tu się niczego nie dzieje i wojna też nie była wyjątkiem, może chyba do, do piątku, bo w piątek odbył się największy ostrzał, to wielu ludziom uświadomiło, że wojna trwa, że drony i rakiety mogą spaść tutaj.
No i, i tak jest.
No właśnie co, ja rozumiem, że był alarm, e, ostrzał, tak, Tarnopola i okolic i właśnie jak, jak, jak ludzie na, na to reagują, tak, jaka jest reakcja też.
Tak, tak. Dużo ludzi wyjechało. W nocy e, część biegła do, e, do szkoły, e, bo tam można było ukryć, to ja opowiadam o swojej okolicy, a część po prostu wskakiwała do samochodów i wyjeżdżała. A część pozostawała się w domu, tak.
No to, to, na, no to nawet tak było, no to, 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 to ciekawie właśnie, ale a jak w ogóle samo miasto wygląda?
Tak.
Tak mówisz, że jakby nic się nie dzieje, ale na przykład no wiemy, że tak, że, że czasami bywają i pogrzeby żołnierzy, że gdzieś ta, nie wiem, właśnie przez, przez te słuchanie wiadomości, przez jednak jakieś alarmy, tak, jakby no ta wojna i tak się odczuwa w mieście, tak, na pewno, niezależnie od wszystkiego.
Tak. Siedziba stowarzyszenia znajduje się przy ulicy Mikulinieckiej i jakieś sześćset metrów w górę jest cmentarz. I codziennie, prawie codziennie, a czasami dwa, trzy razy nawet w ciągu dnia widzę, jak wiozą poległych żołnierzy. Więc wojna odczuwa się, zwłaszcza dla rodzin tych, którzy walczą. A, a co dotyczy tych przelotów, to przeleciało też tu blisko, stosunkowo blisko, na tejże ulicy. Mówię o tym, bo to nie jest już żadna tajemnica. I to, to nie było gdzieś w centrum, to było na obrzeżach miasta. Tylko że Tarnopol jest tak mały, że jak przylatuje na przykład na północy, to dym widać na południu i ta chmura szybko się przesuwa. No to tyle.
Mhm. No właśnie to powiedziałeś, że, że tak, jakby ludzie zaczęli wyjeżdżać z miasta, po prostu to ja rozumiem, że w kierunku, w kierunku zachodu, tak, granicy gdzieś tutaj, tak, i czy, czy po prostu, czy po prostu właśnie w ogóle w obwód, tak, bardziej?
Tak. Nie, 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 nie. W obwód, ktoś na wieś, ktoś do domów letniskowych. I dzisiaj miałam, miało, dzisiaj było zaplanowane zajęcie z grupą, bo my jeszcze nie skończyliśmy.
Mhm.
I e, połowa odpisała, że nie zdążą, bo jeszcze są na wsi. Po prostu wczoraj, przedwczoraj jak wyjechali, tak, może no ktoś się wrócił, a ktoś e, wrócił i znów e, udał się na wieś, ponieważ e, wczoraj um, uprzedzali o tym, że znów będzie ostrzał.
Mhm. Mhm.
No.
Właśnie jak zmieniła się działalność waszego stowarzyszenia właśnie od początku wojny do teraz? Jak, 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 jak funkcjonujecie?
Przed wybuchem wojny pełnoskalowej mogłam liczyć, że jak dziecko przyjdzie do nas, do szkółki języka polskiego, będąc w ósmej klasie, to będzie miało kilka lat, żeby nauczyć się języka polskiego, żeby móc spróbować swoich sił w jakichś konkursach, żeby zresztą działać w stowarzyszeniu. Teraz przychodzą na rok, na dwa najwyżej i rodzice tych dzieci mówią, że trzeba, żeby dziecko nauczyło się polskiego, bo jeśli to chłopiec na przykład, tak, bo planują jego wywozić z kraju przed osiągnięciem pełnolecia. Więc jest taka płynność, spora płynność, no ale działamy.
Mhm. A właśnie jak, jak macie, macie zajęcia języka polskiego jakoś kilka razy w tygodniu? Jak to jest, tak? Czy to są soboty, niedziele właśnie?
Każdego dnia od poniedziałku do piątku, czasami w sobotę.
Mhm. I to są różne grupy wiekowe, tak? I nawet nie wiem, jakieś seniorzy też są, czy tylko dzieci i młodzież?
Nie, dzieci i młodzież.
Mhm. Właśnie jak wygląda tak zajęcie? Ale właśnie czy macie też no, bardziej na żywo, online, tak? Czy na przykład, nie wiem, ci co wyjechali z Tarnopola, czy też się łączą jakoś z wami tutaj?
Tak, zajęcia są prowadzone w formie hybrydowej. Zimą często prowadziłam je online, ponieważ był problem z dojazdem, problem z tym, że dziecko, dzieci uczyły się też po południu, to znaczy do późna było w szkołach, a wiosną udało się przejść na taki tryb offline i, i teraz już nie mamy zajęć online, tylko offline.
Mhm. Właśnie, czy są jakieś, nie wiem, inicjatywy kulturalne, edukacyjne, nie wiem, pomocowe, y, które udało się zrealizować, czy w ostatnim czasie, czy właśnie no, w ciągu właśnie w ogóle tych już prawie no, trzech lat wojny ponad?
Tak, my każdego roku realizujemy warsztaty plastyczne poświęcone malarzom polskim, poświęcone ludowej twórczości, między innymi polskiemu malarstwu na szkle, to co robiliśmy ostatnio i jeszcze raz to robiliśmy w grudniu i planujemy powtórzyć to w czerwcu. Też chcemy zrealizować wycieczkę do Kamieńca Podolskiego, Chocimia i Okopów Trójcy Świętej, taką edukacyjną wycieczkę. Nasi uczniowie biorą udział w różnych konkursach, między innymi plastycznych, konkursach deklamacji.
Dobrze, może teraz opowiedz, jak sobie polska społeczność radzi w Tarnopolu, jak właśnie Polacy, czy ich jest dużo, czy dużo wyjechało i po prostu jak, jak funkcjonują też.
Dużo wyjechało. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku wyjechało kilka rodzin, takich, w których i mąż, i żona należały, należeli do, należeli do stowarzyszenia.
Więc teraz jest nas, jest nas zdecydowanie mniej, niestety. No, z jednej strony bardzo się cieszę, że, że im się powiodło w Polsce, że dzięki znajomości polskiego, kultury znaleźli swoje miejsce, a z innej strony bardzo mi ich brakuje.
Mhm. No właśnie, ty, ty też tak pracujesz z dziećmi, z młodzieżą, jak, jak ta młodzież się odnajduje też w czasie wojny, jak, jak na nich to wszystko wpływa też.
Wiesz, no są zestresowani oczywiście, zwłaszcza <clears throat> teraz po tych ostrzałach. Zauważyłam, że chłopcy nie bardzo chcą wyjeżdżać. To raczej decyzja ich rodziców.
Mhm.
No, trudno coś takiego, tak.
Ale właśnie, no właśnie, czy chcą, czy chcą jakoś rozmawiać o tej wojnie, czy po prostu bardziej się zamykają, tak? Jak to, jak to też działa właśnie?
Chętnie rozmawiają ci, których ojcowie bądź bracia są w wojsku. Z tymi zawsze mamy jakieś wspólne tematy do rozmowy.
Mhm. Okej, właśnie, a jak, jak zmieniło się postrzeganie też miejscowych Polaków przez mieszkańców Ukrainy, tak? I Tarnopolan właśnie w, w czasie wojny też.
Ja by nie powiedziałam, że, że zaszły jakieś zmiany w tym postrzeganiu. Wcale nie. No przynajmniej tutaj w Tarnopolu.
No a przez te pierwsze lata to, że no, nie, Polska p- wspierała, pomagała, tak, Ukrainę właśnie, to jakby coś dało, jakieś efekty, czy nie?
Ja bym powiedziała, że ci, którzy dostawali tę pomoc, to znaczy seniorzy pochodzenia polskiego, owszem, oni są wdzięczni i niewątpliwie wdzięczni za tę pomoc też żołnierze. I to bardzo wdzięczni, ponieważ doceniali sobie i doceniają, jak ta pomoc, jak ona jest ważna, jak ona jest potrzebna. I tak, owszem, no, ja bym nie powiedziała, nie mogę coś powiedzieć o cywilnych, tak, bo jak już mówiłam, tu chodzi o seniorów pochodzenia polskiego, tak, ale wojskowi tę pomoc bardzo doceniają.
Mhm.
Bo, bo seniorzy to no, no i tak zrozumiało, że doceniają, tak? To, że Polska nie pozostawiła, to, że Polska wspiera, pamięta.
Mhm. Właśnie, czy oprócz waszego towarzystwa ta w Tarnopolu są jakieś organizacje, które działają jeszcze właśnie? Jak, jak to jest?
Tak, jeszcze jest jedno stowarzyszenie.
Mhm.
No i w obwodzie jest tych stowarzyszeń kilka.
Mhm.
To znaczy, że, że nie tylko dwa na cały obwód tarnopolski.
Mhm. Okej. Dobrze, jak, jak ty osobiście właśnie radzisz sobie z, z tym, co się dzieje, tak, z tą sytuacją, gdzie czerpiesz właśnie jakieś siły, entuzjazm do działania?
<laughs> Bardzo kocham swoją pracę. I ona pomaga mi nie rozsypać się, pomaga przetrwać i pomaga też świadomość tego, że jestem potrzebna rodzinie.
Mhm. Nie wiem, czy są jakieś historie, momenty, które, nie wiem, szczególnie tobie zapadły, tak, w, w ciągu właśnie tych, no, w ciągu właśnie tych trzech, trzech lat, ponad trzech lat wojny, właśnie coś takiego, co, co cię poruszyło, a nie wiem, pozytywnie, negatywnie.
No powiem, to będzie taka osobista historia. Mój mąż jest wojskowym, poszedł na front jeszcze w dwa tysiące czternastym roku. Teraz jest zwolniony ze służby wojskowej w związku ze stanem zdrowia i zauważyłam, że on, który walczył o lotnisko donieckie, który walczył w czasie wojny pełnoskalowej w obwodzie donieckim, charkowskim, on się teraz strasznie denerwuje, jest bardziej zdenerwowany niż wtedy, kiedy był na froncie. I ja długo nie mogłam zrozumieć tego zachowania, zapytałam, dlaczego tak się strasznie denerwujesz po tym ostrzale? Przecież nigdy nie widziałam ciebie takiego zdenerwowanego wcześniej. On powiedział, bo, bo są dzieci, bo martwię się o dzieci. I to mnie bardzo przeraziło, ponieważ to był taki kontrast między zachowaniem człowieka na froncie, kiedy przylatuje zewsząd i cały czas, i tutaj w stosunkowo spokojnym Tarnopolu.
Gdybyś miała jedno życzenie do spełnienia, to czego byś życzyła?
<laughs> Żeby Rosja zniknęła, <laughs> wiesz.
<laughs>
Ale chyba tego nie umieścicie, prawda? <laughs>
Nie no czemu? Jak się mówi tak jak w tym memie, ta nie ma Rosji, nie ma problem, nie ma problemów.
O, to prawda.
<laughs>
No.
No, a tak poważnie rozumiem, że chciałabyś, żeby pokój, tak? I żeby przynajmniej wróciło, tak, do czasów, czasów normalności.
Mm, tak, bardzo by się chciało, bo... Ale znów, jaki mógłby być ten pokój, prawda? Bo pokój z Rosją to coś takiego chimerycznego, no, no nie wiem, prawie niemożliwego.
Właśnie jakie są nastroje mieszkańców, właśnie twoje też osobiste, jak, nie wiem, czy jest jakaś wiara, nadzieja, jak, jak to wszystko może się potoczyć obecnie?
Yy, Tarnopol się modli. Wiesz, w obwodzie tarnopolskim jest największa liczba cerkwi <laughs> i to dużo wyjaśnia. I może to pomaga większości mieszkańców miasta.
Właśnie, ale ta <clears throat> ludność, ludność też właśnie mia- nie zapytałem na początku, ludność właśnie miasta jakoś się z- zmniejszyła, zwiększyła, nie wiem, właśnie są, jak jest jakaś wymiana, są uchodźcy, czy nie ma, jak to wygląda?
Zmniejszyła się, w szkołach jest coraz mniej dzieci, a uchodźcy są, ale nie jest ich tak dużo jak na przykład w Lwowie, ponieważ w Tarnopolu prawie nie ma przemysłowości, nie ma miejsc pracy w porównaniu z innymi miastami, dlatego miasto nie jest tak popularne wśród uchodźców jak inne, bardziej rozwinięte przemysłowo miasta.
Dobrze, to wtedy dziękuję bardzo Tobie za znaleziony czas, e, dziękuję za rozmowę.
Ja Tobie dziękuję.
Moim i Państwa gościem była Maryna Wojnowa, e, prezes Polonijnego Stowarzyszenia Kulturalno-Oświatowego w Tarnopolu. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.
Dziękuję również. Dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Projekt finansowany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów R P w ramach konkursu Polonia i Polacy za Granicą dwa tysiące dwudziesty trzeci. Projekt Polska Platforma Medialna Ukraina dwa tysiące dwudziesty trzy do dwa tysiące dwudziestego piątego realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autora, autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów R P.